No hejcia.
Całe życie w policji, elo.
<laughs> No ja też, kurde. 3 rundy w policji. Aha, jestem ochroniarzem.
Ja jestem porucznikiem, więc mam kartę czwórkę, więc akurat nie będę Tak.
O, to załatwiliście. To od razu można ten, otworzyć tam mi drzwi.
Od razu remote'a zrobimy i tyle. Pamiętasz, gdzie jest remote?
Tak, tu w lewo i... Nie, tu, tak, dobra, czekaj. Tu, tu i w lewo. Dobra, pamiętam mniej więcej.
Dobra, to prowadź od razu i remote od razu zrobimy i lecimy do zbrojowni, tak od razu, no.
Zbrojowni.
Chyba że tam się zrespi znowu jakiś popieprzeniec, jakiś raptor czy coś, nie?
No. Raptor. <laughs> Ja to wam przesrane.
Bo raptor to może być i może wyjść ten z lasu, może wyjść jeszcze, nie? Ten, co do lasu teleportuje.
A tego nigdy nie spotkałem, szczerze mówiąc.
On z lasu wychodzi i on ma tam drzwi zaraz przy zbrojowni, ma, wiesz?
To jest tam, gdzie płaczka jest, tak? Nie, tam gdzie płaczący chyba ten, a no, ten razem z mgłą po prostu.
Nie wiem, chyba to jest... Tak, las to akurat znam, jak stamtąd wyjść.
No, no, no. Dobra. Okej, mam nadzieję, że dobrze pamiętam drogę.
No to oby, oby.
<laughs> Damy radę.
Oby było dobrze. Kto jest w SCP? Hadesiak i Plaga. Okej. Admiros Bladii Manoyek.
Dobra, idziemy. Tak, i tu w lewo od razu.
O, przepraszam, uderzyłem.
<laughs> Spoko. I tu w prawo.
A, jest remote, dobra. Dobra, idę otworzyć od razu.
Dobra, czekaj, ja teraz tak pomyślę, gdzie tu jest...
Teslę wyłączyć? Nie, zostawmy im Teslę, nie?
No, no, od zawsze może coś się zabić. Gorzej jak to będziemy my. <laughs>
Tak. Dobra, poszła sterownia, już jest otworzony remote.
Nie wiem, czy to się zamyka, czy nie, ta zbrojownia, bo ja ostatnio nie mogłem zamknąć.
To zamknę, poczekaj. Tak, chodź.
Dobra, i za mną chyba, nie? To jest zbrojownia w tę stronę.
Chyba.
Ale dobrze pamiętam. Czekaj, tu w prawo i gorzej jak to będzie, kurde, raptor. Na razie jest spoczy. I tu w jakieś prawo trzeba będzie chyba skręcić, nie? Nie wiem, czy nie teraz? Nie, nie teraz. Jeszcze jedno.
To nie, chyba prosto jeszcze.
Albo cały czas prosto. Albo tu w
To cały czas prosto. Idź, idź prosto. Tak, dobrze idziemy.
Dobra.
Ja te komputery zawsze kojarzę.
I byleby teraz nie było raptora.
Chyba tu prosto.
Bo to będzie przesrany wręcz. A, jest raptor, kurde!
Tu może... Kurwa mać! Spierdalam. Żyjesz?
Tak, żyję, ale ledwo.
Co to za życie, co?
A! No nie, nie żyję.
A, ja sobie sam z nim nie poradzę chyba z Raptorem.
Zamknij się w tej zbrojowni czy coś.
Nie zamknę się. W remocie?
W czwórce. No.
W remocie się zamknę.
Tylko zamykaj drzwi za sobą. Opóźnisz go. Dobra, to ja lecę na górę już w takim razie.
Dobra.
Powodzenia. Szósty dzień tygodnia, jak murzynek. <laughs> Flothara, kto inny może tu srać. Tak wiem, że nie powinienem, ale co to za zabawa, jak się nudzisz.
<laughs> Ale będzie teraz kampił. No dobra, kupi czas przynajmniej. A Plaga czym gra? A, lekarzem, dobra. <laughs> Ignacy czeka, bo co ma robić? Flothar sra. A ci czemu tu idą? A, bo tu muszą iść, dobra, never mind. Nie, nie, to nie muszą iść. <laughs> Myślałem, że ktoś mu otworzył, lel. O, dobra. Tu zaczyna się zabawa. Okej, oni się uzbroili, zajebiście. Tylko ja nie żyję, tylko ja, no subci. Subci. Personel klasy D. O, ja tu zginąłem. Uhu! Nie trafiłem w przyciski. Złoty przycisk to nie trafiłem. O, Ignacy wyszedł nawet. Ale on jeszcze nie wie, że już się czają za jego plecami. Ma czerwone oczy? Nie, wydawało mi się. Dobra, never mind. Ignacy jeszcze nie wie, że za jego plecami czają się złe stworki. Aha, i on już wie. Dobra, jestem NTF-em. No hejcia.
Channel switch.
<laughs> Elo, elo.
<laughs> Żyjesz jeszcze?
User left your channel. User channel.
Sorry, ja już uciekam.
<laughs> Dobra.
User left your channel.
Czyli w skrócie zostałem sam. Chyba nie zdążył żyć. Aha, tylko ja jestem, tak, spoko. O, z personelu D jest Aha, dobra, czyli Bladii nie żyje. A, Ignacy był... O kurde. No to trochę w piździe. Dobra. Ach, trzeba iść, trzeba iść. Mam nadzieję, że się uda jakoś doktorka znaleźć. On w jakichś kiblach siedzi. Po tamtej stronie. O kurde, raptor! Jak oni już wyszli?
Nie wierzę w to. Dobra, chuj. Co tam się dzieje za... Dobra, wszyscy są tam, ja tu. Kurde, ale no i co mam teraz zrobić? Oni pewnie... Gdzie oni są? Oni są na wieżach. <laughs> Oni jeszcze żyją, no tak. A ja sam nic nie zrobię, kurde. Wiem, poczekam na wsparcie, to jest dobry plan. Chyba, że go, ale gorzej jak się oni SCP zrespią. Ja tam nie pójdę. Przecież to jest pewna śmierć, kurde. Coś do góry klikają, ale podejrzewam, że to jest... A, z Flotharem się zgadali. No, sweetaśnie. Okej, są na wieżach. To jest rzetelne info. Okej, teraz zeskoczą. Myśląc, że nie zabiją, a tu nie. No, ale kiedy oni się zrespią, no. Mogliby tu w sumie przyjść. Oni tam ciągle kampią. Nie wiem, czy mogę ich wyczekać, ale pół godziny czekania to nie jest dobry pomysł. Okej, ktoś jest tam. I to słychać. Dalej. Kurde, jak to szybko. I co ja mogę zrobić?
No,
Ja.
Elo, elo.
No nie miałeś szans, nie oszukujmy.
Czemu bram nie zamykałeś Furii?
Tacy.
Ale udało mi się ładnie Bladiego i Admirosa zrobić.
No, ale-
Ale kurde, ja tak sobie myślę, w ostatniej chwili się...
no. W ostatniej chwili wlazłem tam.
Ja miałem idealną rundę personelu klasy D, po prostu idealną.
Tak, udało ci się ograć, tak?
Szybko to
Dobrze grałeś?
Najszybciej wszystko po prostu i perfekcyjnie szło, że od razu karta 3, od razu czwórka, od razu zbrojownia, szybki przebieg, zbrojownia po prostu idealnie było, tylko ten jaszczur, który w ostatnim momencie przy zamykających się bramach biegł.
No.
Tak.
No.
Popsuł wszystko.
I przez to przegraliśmy, tak byśmy mieli
Trzeci raz z rzędu trzeci raz z rzędu.
dupa.
Dobra, lecimy.
Hejcia.
No witam.
Dobra, wcześniej cały czas SCP, teraz cały czas personel ekipa.
<laughs> It's something.
Idealnie. <laughs> Idealnie.
O!
Chociaż lepiej to niż naukowiec chyba.
Ignacy jest szpiegiem, jak miło.
Dobra, tutaj jeden na prawo, skakuje na murek, patrzy, czy coś jest.
Dobra.
O, szpiega mamy, dobra, to może być ta runda, panowie.
No mówiłem o tym.
O!
To może być ta runda.
Mówiłem, że szpieg jest. Halo, halo.
No to super, no to dlatego
No to super.
<laughs> Kolega zdradzacy.
właśnie zauważyłem dzięki tobie.
<laughs>
Jak zawsze.
Tylko żeby oni się nie zaczęli strzelać na początku, nie?
O nie! Żartowałem.
Jezus, już
Kurde.
<laughs>
miałem cię bić. <laughs>
Dobra, czysto, lewo, prawo.
Znaczy już byłbym martwy.
Wy możecie tam spojrzeć na lewo, do tych z tyłu drzwi, bo ja mam takie miejsce, gdzie praktycznie zawsze mam trójkę.
Po lewej nic nie ma.
Powinno to być tutaj też tym razem.
Mhm.
Dobra.
O!
Nie ma? W środku też nie ma.
Ty!
Nie ma nic.
Pierwszy raz w życiu tu nie ma karty.
<laughs>
A patrzyliście tam w tamtych tych?
Co?
W tamtym szklanym pokoju nie patrzyliście.
Nie.
Nie.
Tylko, ej, to pewnie u mrugacza będzie w takim razie.
No czyli jesteśmy już i tak w dupie pewnie.
Patrzcie, czy mrugacz nie biegnie.
<clears throat> No nie ma kart, no to co zrobimy?
Dobra, ja widzę obydwa pomieszczenka.
Dobra, mam trójkę.
Masz? Dobra.
Mhm.
Jezus, Admiros, ale się zesrałem.
Okej. Okay. Co?
Czemu?
Myślałem, kurde, że to jakiś ten SCP biegnie.
Tak.
O nie, SCP!
<laughs>
<laughs>
Tak.
Jest faktycznie krasnal.
Krasnal! Zamykaj drzwi mają. Dobra, chodźmy tędy.
Ale no teraz nie mamy co zrobić zbytnio. Musimy ulepszyć kartę.
Możemy zabić się w Tesli.
Chyba że znajdzie... A nie, po co my tam wracamy?
Nie, to Tesla. No nie wiem.
<laughs>
Idzie Krasnal, kurde, mać. Tu nie wchodźmy, bo tu jest zło. Ej, może on wpadnie na Teslę, chodźcie.
Może on chce się dogadać.
Nie,
Ej,
No to czemu nie gada?
lepiej nie.
krasnoludku. Dzień dobry.
Nie podchodź do niego na blisko.
No hej. Chcesz się za nami dogadać?
Chyba tak, bo skacze. Nie, on kłamie, chodźcie za Teslę, on zginie.
Chyba nie chce.
<laughs> Chyba nie chcę. Dobra, idziemy stąd.
No i jesteśmy w dupci.
No ale on dobrze myśli, bo nas nie przepuści. Nie no, panowie, nie możemy tak. Ktoś musi się poświęcić. Ja mam kartę trójkę, więc to nie będę ja.
A nie ja. Czekaj, chodź za Teslę, on tu...
Ja też nie.
Ale on dobrze robi, bo bladii też... O nie. Ajajaj. No ale po co my tam wejdziemy? Jak tam... No patrzcie, no i my coraz... No udupiamy sami siebie.
No ale nic więcej nie zrobimy i tak.
No jak nie mogliśmy go jakoś obejść po prostu? A teraz przyjdzie tutaj kolejny SCP, który będzie na pewno jakimś nieśmiałkiem albo innym gównem i
<laughs>
Halo, chłopaki, bo wy mnie nie
tyle będzie. Co?
No nie.
słyszycie w grze, a ja tu
No nie
No nie, nie
skakuję, kucam.
słyszymy.
słyszymy.
Co jest grane? Idziemy?
No dobra, to idziemy.
Chodźcie.
<laughs> Ci może, nie można było tak od razu.
Ale nie uciekajcie mi.
No, mówiłem wam, że chcę się dogadać.
Nie uciekajcie mi, bo jak będziecie uciekać, to was pogryzę.
No. O,
No dobra, dobra.
Dobrze, chodźmy do
doktor tu jest.
Gdzie jest doktor?
ulepszarki.
Ej!
Ale doktor to jest ziomek.
O!
A, dobra, sorry.
XD. <laughs>
Wybacz, foorman. Zbiłem ci do 69%.
<laughs> No właśnie widzę.
<laughs>
Okej.
Jestem SCP-kiem, łoho.
Wow, no was. Dobra, idziemy na kanał SCP?
No.
No tak. No hej.
Przechodźcie, przechodźcie.
Plaga, wiesz
Nade mną.
No hejka.
co?
No.
To było najinteligentniejsze, co zrobiłeś, bo zaraz by doszło do tego,
Co tu się stało?
Wiem, wiem.
<laughs>
żebyśmy byli zamknięci w tym.
Złapałem drzwi w
Tak chciałem to
No.
ostatniej chwili.
zrobić, taki był plan, że chciałem was zamknąć.
Ale wiesz na to, żebyśmy cię zamienili w zombie i byśmy wszyscy byli
No.
Wiem, ale wolałem <laughs> zginąć niż ten.
zamknięci, tak? I potem byłaby taka akcja, żebyśmy czekali na MTF, MTF by wbił i nagle stado zombie by wyskoczyło na
Powstrzymałby nas.
Taki był plan, ale no dobra. Myślałem, że mnie nie zdążycie mnie złapać.
Dobra, proponuję Flothara zostawić przy życiu, bo może być naszym...
A gdzie on jest w ogóle?
Nie wiem, zostawmy go w każdym razie, bo on może...
A personel dupa go widział?
O sorry, bo on może
Ziomeczki, widzieliście
Nie widzieli.
być naszym...
Flothara?
Flothar może być naszym ratunkiem w razie czego.
No na pewno.
A póki co chodźmy do ochroniarzy MTF.
Dobra.
Bo jestem powolny, chłopaki.
Chodź, krasnoludku.
Ej, a Flothar tu chyba przechodził. Czy ty tutaj stąd przyszedłeś, Plaga? Bladii?
Ja tędy przechodziłem, no.
Okej.
Nie no, tu są...
Ale fajnie.
Ej, potwierane tu są, czyli Flothar musiał pobiec dalej,
O.
No.
zobaczcie. Mm.
Tylko Blad... No nie wiem, musiał jakiś łom znaleźć, bo nie był w zbrojowni nic.
No, musiał łom znaleźć.
Ała, wszedłem w Tesla.
A ja wybiłem szybę, jak
Ewentualnie kartę numer 3.
Ale przeżyłeś?
wchodziłem, to wiesz.
Tak, tak.
Może uciekł.
Okej.
No dobra, no taką armią raczej powinniśmy to ugrać, tylko potrzebujemy kogoś, kto nas wypuści.
O.
No to...
A to było tak oczywiste. Ja mówiłem, żeby się nie cofali, bo zaraz przyjdzie kolejny SCP i będzie po nas.
Damy radę. <laughs>
Oj tam, oj tam, przecież się dogadaliśmy. Mamy
<laughs>
No.
sojusz, mamy.
Ale szkoda, że nie słyszeliśmy ciebie w grze.
No bo tak to jest specjalnie tak zrobione.
No.
Ale w sumie jedną osobę mogliśmy sobie zostawić,
No właśnie.
A ty nas
No
żeby karta niosła.
słyszałeś?
mogliśmy, mogliście.
Ja was słyszałem.
Mogliśmy, mogliście.
A, okej.
<laughs> Mogliśmy, mogliście.
Ej, może remote jest przy... Oni, jeśli Flothar tu był, to mogli wyłączyć remote'a i mogą go eskortowywać.
No może tak być.
Tak.
A widzisz, tu wszystko jest potwierane. Idę zobaczyć gate'a.
No pewnie kto jest tym MTF-em?
Ignacy i Hadesiak. Ignacy już ma level 3, więc mógł nie.
Personel T, teraz uciekamy na swojego TeamSpeaka, atakujemy ich.
<laughs>
Co?
<laughs>
Ej, dobra, idziemy do gate'u B, czy gate'u A, czy co robimy?
Nie, nic, nic. No możemy iść do gate'u B.
Proponuję sprawdzić oba.
No ale... No dobra. A sprawdza... No ale nie mamy kto nam otworzy.
Bo jak A mamy sprawdzone, to chodźmy na B. Tylko niech tu ktoś zostanie może przy tym A. Manojku?
Dobra, spoko.
Tak, żeby wiesz. Tylko się tam zamknij, żeby cię nie widzieli.
No.
Wiem, zamknąłem.
Jak coś to krzycz. Tutaj gdzieś w połowie drogi.
Aaaa!
<laughs>
Krzyknął.
Pu, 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 pu.
Pójdę boso.
Patrzcie, tu potwierane jest.
Te? Pewnie zwiali.
No.
Mogli zwiać. Pewnie Flothara eskortowują, ale zamknięte. Na nieszczęście.
Hej. Patrz, bardzo mnie widać teraz?
Dobra.
Czekaj, usiądę na tobie.
Ciebie w ogóle nie widać jako krasnal.
Nie no, widać mnie.
Widać twoją czapeczkę chyba przez podłogę.
Czapeczka mi wystaje, jak kucam, no.
Tylko czapeczkę widać.
No.
No.
No, czapeczka.
Czapeczkę spoko.
Co, nie wyjdziemy teraz?
Dobra. No nie, czekamy.
Kurde.
Flothar został zeskortowany. Czekamy na MTF, jak wróci.
No.
Musimy zakampić się. Ja jestem przy gejcie B.
No to ja też zostanę z tobą tutaj.
To ja idę gate A.
Dobra, dajcie znać, jak ktoś będziecie słyszeć, to będziemy do was biec już.
Dobra, na sobie chodzę. O, widzę Krasnala, siema.
Więc na razie czekamy.
No, muszą wejść.
Siema Krasnal.
Siema. Siema zombie, co tam?
Lel.
Lel.
<laughs>
No, tośmy się dogadali.
Tu nie ma tu. I co, kampimy, tak?
Nie hałasujcie przy Tesli, bo będziemy słychać, no, będą nas słyszeć.
Mhm.
Spróbujcie przejść, żeby jej nie aktywować. To najlepszy pomysł.
<laughs> No to niezła, to poczekamy sobie troszkę teraz chyba, myślę.
No, to już taka runda, że muszą otworzyć.
No, poczekamy sobie
Bo oni
Poczekajmy na Flothara.
godzinkę.
nas nie ten, oni nie będą chcieli otworzyć, bo
Nie no, muszą otworzyć.
Elo, chłopaki.
No elo, co tam?
Siemcia.
Elo.
No właśnie tak się zastanawiamy, bo...
Ej, to może was tam zostawimy.
No właśnie, bo wyeskortowaliśmy już kogoś, a wy się skutaziliście wszyscy.
No właśnie o tym mówiłem, że nie otworzą nas.
No.
I tak sobie myślimy, czy was otworzyć, czy nie.
No niestety nie macie wyjścia, bo musicie, jak MTF, musicie oczyścić te laboratorium z groźnych
Nie.
Albo możemy zaczekać 27 minut, aż przejdzie.
SCP.
O!
Dobry pomysł.
Brzmi jak plan.
Najdłuższa runda?
To brzmi jak
Dobry
Co?
więcej reklam na odcinku.
odcineczek.
To co robimy?
Gramy w karty?
Dobra, jesteście pusiaki, czy jesteście...
Co robimy? Musimy jakiś... No pusiaki się zmieniliście w 8, kurde, na tym
Pusto.
No i
No.
pusiaku.
co wam do tego?
Wybudujemy nowe laboratorium.
Skąd wy wiecie o tym, co?
My
No, pod
Możemy zrobić...
budujemy no.
tabem jest.
Widzieliście nas?
Że jesteście pod tabem na przykład.
Ale a w prawdziwym życiu macie taba?
Nie, Flothar powiedział.
Nie.
Dobra, chłopaki, to możemy zrobić tak.
Kto teraz nie widział?
Musicie wystawić jednego fightera i możemy zrobić fight club. Jednego wypuścimy. <laughs>
Ale to jeden na jednego.
Dobra, ale bijemy się na gołe łapki i idzie Krasnal.
To gdzie, na gołębki to wy macie. Idzie Krasnal na gołe łapy się bić?
Tak, na gołe łapy.
Dobra, okej, to Krasnal, do którego wyjścia chcesz przyjść?
Ej,
To B.
Na A.
A może po prostu wszystkich zamienimy w SCP i wszyscy uciekniemy razem.
O, to jest dobry plan.
O.
Ale to wtedy się runda skończy chyba.
Zabijecie, jak się skończy runda.
To
No to...
Nie, no to zrobimy
zamienimy się przed tym.
To Hadesa nie zamienimy.
przed samym wyjściem się zamienimy.
Nie, no ja chcę expy.
Albo Flothara nie zamienimy, który się świeżo zrespi.
Flotara, o.
No.
O.
A jeszcze, dobra, to poczekajcie, aż się zrespię.
Nie, mi się to nie podoba ta opcja. Ja bym Fight Club zrobił.
I
To go Fight Club. Otwieraj drzwi.
Dobra, który, przy którym wyjściu jesteście?
Dobry pomysł.
B, go B.
To mnie wszyscy się wpierdolą.
otwórzcie go B.
Ale nie, bo jak ja mam otworzyć drzwi, to wszyscy spierdolicie.
No B.
No.
Właśnie.
Go B, go B.
Dobra, to będziecie musieli zastanowić się, do którego wyjścia pójdę.
A masz czwóreczkę, żeby otworzyć?
Nie mam w sumie.
Czekaj, masz.
<laughs>
Ma.
To masz.
Pewnie poszedł do gate'u A.
Nie, nie, wydaje mi się, że B.
Wziąłeś?
A widzę co już tam.
Wziąłeś.
I tak więcej jest <laughs> nas przy gejcie.
Dobra.
No jak myślicie, do którego pójdę?
No to...
Ej, wybudujmy nowe laboratorium po prostu.
Nie wiem.
A lub B mi się zdaje.
Do A poszedł pewnie.
No, atomówkę spuśćcie.
A lub B, to całkiem celnie, całkiem celnie.
To całkiem celnie, masz 50% szans, że trafisz.
Nieprawda, 100%.
100% szans, że trafi na SCPK.
No.
100% szans, że trafię na SCP-ka, mówicie?
Mhm.
Dobra, to chodźcie, tylko ten, kogo spotkam, idzie ze mną na Fight Club.
99.
Pierwszy, kogo spotkam.
Dobra.
Ale na górę zapraszam.
Okej.
Na górę.
To bladii Bladii idzie na Fight Club.
No i kto? Kto wygrał? Bladii.
No idź, bladii.
Ja wygrałem, jest!
Bladii to dobra, chodź.
To chodźcie wszyscy, będzie obserwator.
Bo Fight Club musicie poobserwować, no to chodźcie,
Jesteśmy zamknięci.
Będziemy obserwować.
idziemy na Fight Club.
To obserwujecie za chwilę.
No to-
O nie.
Zamknął ich.
Tylko ja nie wiem, jak chcesz ze mną prowadzić Fight Club, bo mi się wydaje, że to może się nie udać w
Admiros, wiesz, co to znaczy?
Wiem, możemy
twoim
Ta zniewaga krwi
uciekać.
Chodź.
wymaga.
Chodź.
Dobra.
Zobaczymy. Bladii, musimy się ustawić w jakimś miejscu dobrym do Fight Clubu. Po dwóch stronach alei się ustawmy. Ja będę od wyjścia, a ty od wejścia. Czy ja od wyjścia, a ty od tamtej od laseru.
To ja dam sygnał na start.
Popsujemy im zabawę.
I ty musisz uciec. Chodź, bladii, na dół.
A, na dół, na dół, na dół.
Na dół.
A, na dół.
Na dół, na dół.
To taki Fight Club.
I patrz, ja se stanę tu, ty se stań tam. Wiesz, o co mi chodzi?
Poczekaj, Hadesiak.
To co, ile expa dostaniemy za tą ucieczkę?
Aha, dzięki.
A, ja idę sobie popatrzeć.
No.
Dobra.
Musisz stanąć tam na końcu alei.
Mam nadzieję, że wystarczająco.
Dasz tam?
No dobra, możesz tutaj.
O kurde, to nie.
Możemy tutaj.
Ja pójdę
O nie.
To nie wiem, czy się uda.
tam we wnękę.
To co, kiedy...
No ale masz jeszcze 8 SCP ze sobą, stary. Wszystkim otworzyłem przejście.
No dobra, na pewno się uda, no dobra.
Dobra, go, lecimy?
Dobra.
Go.
O nie, strzela we mnie! Nie mam żadnych szans. <laughs> Dobra, w sumie to wygram to. <laughs> Tak po zastanowieniu.
Faktycznie. Ja nie mam żadnych szans na ciebie.
Wybacz, Ignacy, muszę uciec.
Chodźcie, chodźcie chłopaki. Hades, proszę iść. Ja wam już otworzyłem przejście.
Nie ma
Dobra, spadam stąd
No
żadnych szans.
szybko!
hej, dobra, uciekamy.
No.
Ej, serio, patrz.
Flothar nas zabije.
Dwa pełne
Proszę.
Ej, flothar nas pozabija, szybko!
magazynki to jest kurde 600 hapsów.
Tam jest przejście.
Ominąć!
<laughs> Plaga ma większe doświadczenie.
Dobra, dzień dobry, dzień
Nie.
Chodź, ja was poprowadzę.
dobry, panie Flothar. Dzień dobry, panie Flothar.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzięki, dzięki.
Jej, uciekliśmy.
Miło było.
2000 expów za ucieczkę.
Ja też mam 2000
No, 2000.
No,
Nice.
expa.
2000.
Poczekaj, flota na nas jeszcze.
No spoko, spoko.
Nie, kończ.
Nie, no i zabij.
Jaka muzyka, co jest grane?
No nam tu trochę zajdzie, nie?
Aha.
Ty, manoyek próbował mnie jeszcze zabić, widzicie?
Krasnal się trochę toczy.
Próbowałem, próbowałem.
Ej, mam już drugi poziom dzięki tej ucieczce.
Jaki pies.
A to
Jest.
No widzisz?
manoyek.
Ale się
No dużo expa
No.
skutasiliście z tymi zmianami
poleciało.
No.
zębiaki <laughs> tak za mocno.
Ale to nie było jakoś
Trochę tak, ale to
Tutaj chłopaki, tutaj,
dogadane
bo chcieliśmy
tędy.
czy coś.
stworzyć armię, a potem wykorzystać Flothara, ale Flothar nam uciekł.
Hejcia.
<laughs>
<laughs> My wykorzystaliśmy go.
No. Ej.
Znaczy,
No bardzo, bardzo to
No bo mówię, na
uratowaliśmy.
wykorzystaliście.
logikę powinniśmy was nigdy nie wypuścić, nie? W sensie, bo olaliście Flothara, Flothar wam zwiał, my go wyeskortowaliśmy, więc powinniśmy, wiesz.
Tak. Liście zamknięci.
W prawdziwym życiu
No.
W sumie tak.
pewnie by tak było, ale to jest gra.
Ale to nie było dogadane, po prostu no złapali nas i tyle.
Tak wyszło. Ja uciekłem!
Jeszcze jedna osoba, halo.
Halo, biegnę.
Plaga.
O, pan Krasnal.
<laughs> Krasna.
Krasnal ogroda.
Chcesz usiąść na mojej czapce?
Krasnal, co ty robisz?
Ale piękny. Dobra, chodź.
Ej, piąteczka, joho, ho, ho.
Flothar wyprowadza, nie?
No, <laughs> wyprowadzam
Hejka.
Najlepszy MTF na świecie.
SCP.
No.
Full legit no scam.
No nie.
Ale ja i tak uciekłem jako naukowiec, także
Dobra, i tym
Luźno.
reszta to tam mnie.
akcencikiem kończymy.
Dobra, kończymy.
Siema.
No to cześć.
Gitara, nara!
Na razie. Elo.